Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam hodowlę mrówek Messor Barbarus, czyli najpopularniejszych mrówek, które teraz się hoduje. Są to mrówki z terenów suchych, trawiastych. Pochodzą z około Morza Śródziemnego, czyli na terenach Włoch, Grecji, Albanii, Chorwacji, Bośni, tego małego kawałka, Hiszpanii, Francji, południowej oczywiście. I idą do Afryki, ale jeszcze nie ma ich tak w Afryce, więc odżywiają się nasionami, ale zjedzą też z chęcią owady karmowe. U mnie na hodowli nie zauważyłem, żeby jadły na przykład miód, w ogóle to odrzucały. I odżywiają się właśnie nasionami. Najłatwiej je zakupić na sklepach, chociaż można też kupić od siebie jakieś lnu i tak dalej. Ok, i teraz hodowla. Pierwszy aspekt to jest, gdzie się je trzyma, myślę. Trzyma się je w formikariach oczywiście, ale najlepiej trzyma się je w formikariach akrylowych, takie się poleca, bo po prostu nie uciekają stamtąd, tak? Można je w gipsie trzymać, w korku nie polecam, bo z korka na 90% uciekną albo wydrążą. Gdzie tam jeszcze? Z 3D druku też można trzymać, bo to prawie jak akryl, nie? Są to monogeniczne królowe, znaczy kolonie monogeniczne, czyli mają jedną królową, lecz z ciekawostek, jak się będzie miało większą kolonię, można spróbować dopuścić drugą królową, co jest możliwe, że ją przyjmą i będzie poligamiczna. Tylko tak teoretycznie, nie? Oprócz tego, coś miałem powiedzieć. Mają kasty, dlatego je się hoduje najczęściej, bo mają super kasty, które naprawdę widać po roku albo po półtora roku. Widać, że mają kasty. Największe majory mają głowy większe od królowej, są prawie takiej wielkości. No, kolonie dorastają do 10 tysięcy osobników. Co jeszcze? Arenę trzeba im zapewnić, wiadomo, suchą. Nie namaczamy areny, bo nie ma po co. Są polskie sklepy, gdzie można łatwo kupić właśnie te messory. Oprócz tego można pojechać na wakacje w sierpniu albo w lipcu i też można złapać. Ja nie łapałem, ale można spróbować, bo to na pewno ciekawe byłoby wiecie, złapać swoją własną królową mrówek to jest jednak wow. W naturze żyją przy kamieniach albo właśnie przy ludziach, bo jak mamy ogrody, to my je zabezpieczamy i trawy, które mają nasiona, które je spuszczają, którymi te mrówki się żywią, no są pod naszą ochroną, więc te mrówki też jakby są pod naszą ochroną. Czasami się je plewi, tak jak grzybiarki się plewi w Ameryce Południowej, ale nie zaobserwowałem tego jeszcze, żeby jakoś specjalnie plewić te mrówki, no bo wiecie, zjadają nasiona, nie? Ja w sumie to ode mnie na tyle. Jeżeli byłyby jakieś pytania o hodowli, to napiszcie w komentarzach. Myślę, że ode mnie to jest tyle. Królową widać na nagraniu w przegrodzie trzeciej od dołu. Jest koło robotnic. Oczywiście mrówki trzeba nawadniać. To jest duży błąd, że zapomni się nawodnić i królowa umiera później. Trzeba pamiętać o tych mrówkach, no, najczęściej, bo tam u nich naprawdę woda wyparowuje. Oprócz tego jeszcze temperatura musi być pokojowa, taka 22 stopnie, bo tego nie dodałem. Wilgotność no, na arenie do 50%, no nie więcej. Tam po prostu nic się nie robi na tej arenie, ją się zostawia tak jak jest w pokoju. Gniazda się nawadnia. Jeżeli kupuje się gniazda, to wiadomo jak to nawodnić. Jak jest akry, tak jak tutaj na obrazku, to najczęściej jest albo gąbka, albo gips pod tym. Ja się spotkałem, że jest gips pod tym, ja nawet kupiłem dwa gniazda. I ode mnie w sumie to na tyle. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Daj lajka, suba, co tam chcesz, naprawdę. No i ja w sumie życzę wam miłego dzionka, nie? Albo miłej nocki, jak oglądacie to wieczorem. Do zobaczenia.